Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, 23 sierpnia 2025 roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie wspomnienie wybitnej artystki kabaretowej, która no po prostu była sobą, chciała zawsze żyć, dobrze żyć, możliwe, że tak, ale nie chciała, że tak powiem, pokazywać, że ma jakiś problem, że coś ją boli, jakieś trudności. No tak niestety było i się z tym mierzyła przez lata, z chorobą nowotworową, ale jednak dawała radość, możliwe, że też niektórym nadzieję na, może nie to, że nadzieję, choć niektórzy mogą tak zinterpretować, ale bynajmniej to, że jednak potrafiła pocieszać w razie czego, jeżeli tak było, bo to było według i poszczególnych osób, które występowały, które się udzielały publicznie w wywiadach, to możliwe, że tak było. Ja nie wiem, ja nie znałem tej postaci osobiście i nigdy nie miałem przyjemności poznać. Zresztą ani kogokolwiek z jakiegokolwiek kabaretu, to wam powiem. Moi drodzy, no chyba możecie się domyślać, a jeżeli nie wiecie, to no kabaret potem, albo drugi garnitur, to już starsze pokolenia pamiętają, a młodsze to mogą pamiętać kabaret Hrabi. I to właśnie o tej osobie dzisiaj mowa. Dzisiaj wspomnienie tej pani. Joanna Kołaczkowska.
Moi drodzy, Joanna Dorota Kołaczkowska, bo tak się nazywała, z domu Chuda, primo voto Matysik, kiedyś tam jej pierwszym mężem był pan o nazwisku Matysik. A skąd nazwisko Kołaczkowska, to też od artysty kabaretowego. Wzięło się to od pana Krzysztofa Kołaczkowskiego, z którym była swego czasu w małżeństwie, które nie przetrwało, ale jak ona mówiła, że się szanowali i szanowali się wzajemnie, mieli kontakty po dni te wszystkie ówczesne jej życia. I właśnie to z tym panem miała to nazwisko i z nim miała także jedyne dziecko, córkę Hannę, która jest rok ode mnie młodsza, ma 25 lat. Moi drodzy, urodziła się pani Kołaczkowska, urodziła się 22 czerwca 1966 roku w Polkowicach, zmarła 17 lipca 2025 roku niedaleko Warszawy, 20 km na południe, w mieście Konstancin Jeziorna. Moi drodzy, w młodości występowała z zespołem tańca ludowego oraz uprawiała łyżwiarstwo figurowe i szybkie. Ukończyła technikum ogrodnicze w Głogowie i dwuletnie studium nauczycielskie w Legnicy. Była absolwentką pedagogiki kulturalno-oświatowej w Wyższej Szkole Pedagogicznej w Zielonej Górze. Kariera artystyczna. Podczas studiów poznała Adama Nowaka, który w 1987 zachęcił ją do udziału w castingu do kabaretu Drugi Garnitur. Występowała w grupie do 1989 roku. Następnie była aktorką kabaretu Potem i autorką tekstów do niektórych skeczów formacji. W latach 91-93 występowała z Potem jako support przed spektaklami Stanisława Tyma w Teatrze Rampa.
A jeżeli ktoś nie wie, kto to jest support, to jest to potoczne słowo określające zespoły lub solowych artystów występujących przed koncertem właściwej gwiazdy, rozgrzewające widownię oraz niejako wypełniające czas pozostały do głównego występu. W 1999 roku grupa zakończyła działalność, ta grupa kabaretu Potem. Od 1993 roku występowała w roli Dorin Owens w improwizowanym programie Spadkobiercy. W 1994 z członkami kabaretu Potem założyła niezależną wytwórnię filmową Ajoj, pisze się przez dwa Y, dla której wyreżyserowała kilka krótkich form filmowych i pełnometrażowy film pod tytułem Nakręceni, 2002 rok, w którym odegrała rolę Eli. Zagrała także w innych wytwórniach: Robin Hood, Czwarta Strzała z 1997 roku, Dr. Jekyll i Mr. Hyde według wytwórni AOI 1999 rok i Baśń o ludziach stąd 2003 rok. Nagrywała skecze radiowe pod szyldem wytwórni dźwięków Tyrt. Od 2002 była członkinią kabaretu Hrabi. W repertuarze grupy znalazły się piosenki autorstwa Kołaczkowskiej, takie jak Song Porzuconej, Bakteria w całusie, Nieciąg, Krowa, Wątpliwości Młodej, Rydwany Ognia, Tango Sromotnik, Szuszuszu, Kubana, Huzia na Juzia czy piosenka ciążowa. W 2005 odebrała nagrodę indywidualną na pierwszym festiwalu kabaretu w Zielonej Górze, a w 2006 została wyróżniona tytułem honorowego debeściaka na przeglądzie Dąbrowskiej Ściemy Kabaretowej. 2009-10 w latach występowała na scenie Teatru Polonia w Warszawie w sztukach teatralnych reżyserowanych przez Stanisława Tyma Dżdżownice wychodzą na asfalt 2009 rok i Kobieta z widokiem na taras z 2010 roku.
W 2011 zagrała panią Zerżniewską w spektaklu Smuteczek, czyli Ostatni Naiwni w reżyserii Macieja Stuhra, wystawianym w Słonecznym Teatrze Dramatycznym. W 2017 znalazła się w obsadzie sztuki Dzień Świra Marcina Kołaczkowskiego, wystawianej w Teatrze Kamienica w Warszawie. 30 lipca 2019 roku premierowo wystąpiła solowym recitalem pod tytułem Pączek w maśle. W 2013 użyczyła głosu do nagrania audiobooka książki Barbary Stenki pod tytułem Masło przygodowe. W 2016 zaśpiewała utwór Cebula Celestyna umieszczony na albumie dla dzieci pod tytułem Jarzynki i Przyjaciele. W 2010 została felietonistką bloga Blog Partyzancki, a 2 lata później zaczęła nagrywać dla radiowej Trójki cykl audycji Myślę, więc uważam, że, będący dźwiękową wersją napisanych przez nią felietonów. Od lipca 2020 wraz z Wojciechem Malajkatem prowadziła audycję Koncert Życzeń na antenie Radia Nowy Świat. Była jedną z aktorek czytających na antenie Radia Nowy Świat jej autorski serial kryminalny pod tytułem Porucznik Jagoda Hyc. W 2024 roku w Wigilię wystąpiła w koncercie wigilijnym Radia Nowy Świat, m.in. razem z Adamem Nowakiem, Mary z Polski, Wojciechem Waglewskim i Zbigniewem Zamachowskim. W latach 2021-2025 wraz z Szymonem Majewskim współtworzyła podcast Mówi się. W kwietniu 2025 roku członkowie kabaretu Hrabi poinformowali, że zmaga się z chorobą nowotworową i zawiesza aktywność publiczną. W maju w ramach trasy Potemowe Piosenki odbyło się 5 koncertów specjalnych dla Kołaczkowskiej w Warszawie, Gdańsku i Zabrzu, w których oprócz członków Hrabi wystąpili m.in. byli członkowie kabaretu Potem Leszek Jenek, Władysław Sikora, Adam Nowak, a także Hanna Śleszyńska, Artur Andrus, Maciej Stuhr, Janusz Radek, Szymon Majewski czy Maciej Miecznikowski. W czerwcu Hrabi, Radio Nowy Świat i Teatr Współczesny w Warszawie zorganizowały koncert charytatywny Dla Ciebie mógłbym zrobić wszystko, również poświęcony Kołaczkowskiej.
I no niestety przyszła ta smutna wiadomość 17 lipca. Okazało się, że zmarła w nocy 16 na 17 lipca, tuż po północy. Jak się później okazało, <clears throat> zdradziła to w rozmowie ze Światem Gwiazd <clears throat> z panem Mateuszem Szymkowiakiem pani Beata Harasimowicz, która tutaj możecie mnie poprawić jak coś, to jest jakby dyrektorką jakby koncertów, tych wydarzeń, tych koncertów, które są realizowane dla telewizji, między innymi dla TVP, ale nie tylko. To ona poinformowała o tym, że przyczyną śmierci był nowotwór mózgu. Zresztą niestety pani Kołaczkowska także zmagała się wcześniej już podczas ciąży. Kiedy była w czwartym miesiącu ciąży, usuwali czerniaka, później popadła w kancerofobię i w 2019 roku ostatecznie zakończyła się terapia, bo swego czasu ją wysłali do szpitala psychiatrycznego, ponieważ ona tak się bała, tak się bała panicznie, że no niestety no po prostu no już wysłano do psychiatryka. Nie? I jak wiecie, moi drodzy, pogrzeb odbył się 28 lipca 2025 roku na cmentarzu Powązkowskim w Alei Zasłużonych. Wcześniej była msza w cerkwi, ja to nazywam, niektórzy to będą wiedzieć dlaczego, cerkwi Świętego Karola Boromeusza, w cerkwi rzymskiej. Uroczystość później o charakterze świeckim została przeprowadzona przy samym, czy to na terenie cmentarza, i później urnę z prochami aktorki i artystki kabaretowej odprowadzono na miejsce wiecznego spoczynku w kwaterze, gdzie Tam jest między innymi pochowany Stanisław Tym, z którym to bardzo blisko współpracowała. No, a jak jej wyglądało tutaj życie prywatne, no to nie wiem tylko, czy ona skąd dokładnie pochodziła, bo urodziła się w Polkowicach, czytałem wam już miejsca kształcenia, nie wiem, ale wiem, że mieszkała w Warszawie ostatnie lata swego życia, choć jak przyznała na pogrzebie siostra Joanny Kołaczkowskiej, pani Agnieszka, to powiedziała, że artystka kabaretowa przez ostatnie tygodnie mieszkała w hospicjum właśnie tam, w Konstancinie Jeziornie. Natomiast faktem jest, że była dwukrotnie rozwiedziona. Pierwszym mężem jej był Mariusz Matysik, pobrali się na studiach, ale szybko się później rozpadło małżeństwo. Drugim był Krzysztof Kołaczkowski, którego poślubiła pod koniec lat 90. XX wieku. Miała córkę Hannę, która się urodziła w 2000 roku. I moi drodzy, co jeszcze powiedzieć? No w sumie odnośnie odznaczenia to jedyne odznaczenie, które nie było jej dane, nie wiem dlaczego, ale to już nieważne. Odznaczenie pośmiertne dopiero po śmierci jej przyszło dostać, a raczej gdzieś tam do innego wymiaru to odznaczenie nie sięga, no. Ale została uhonorowana Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi pracy artystycznej i twórczej przez prezydenta już byłego, ale wtedy akurat ówczesnego, coś to się wydarzyło, przez prezydenta Polski Andrzeja Dudę. Bardzo Wam dziękuję. Piszcie w komentarzach, czy to na temat Joanny Kołaczkowskiej, czy też o czym byście chcieli następny odcinek zrealizować. No i tyle. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie subskrypcje i kliknijcie dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć.